Witam. Zapraszam do rozmowy o ofercie firmy Online Tools kropka p l. Dowiedz się wszystkiego o projekcie Wirtualny Specjalista. Wpisz pytanie lub kliknij na jeden z wyświetlonych tematów. Witam serdecznie i czekam na pytania. Doskonale. Mam na imię Daria. Nie jestem człowiekiem, jestem botem. Funkcja współczesnego chatterbota nie musi ograniczać się do standardowej wymiany informacji z użytkownikiem. Wirtualny specjalista może zostać nauczony dodatkowych umiejętności, które wydatnie podniosą jego wartość. Każda z nich powoduje, że kontakt użytkownika z marką jest bardziej przyjemny i efektywny. Spójrz na wyświetlone linki, aby dowiedzieć się więcej na temat określonych umiejętności i funkcjonalności. Online Tools kropka p l jest młodą, poznańską firmą, oferującą nowoczesne rozwiązania informatyczne. Naszym celem jest dostarczanie rewolucyjnych aplikacji internetowych. Najważniejszym przedsięwzięciem Online Tools kropka p l jest projekt Wirtualny Specjalista. Projekt Wirtualny Specjalista powstaje przy współudziale Unii Europejskiej, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości oraz Wielkopolskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Nasza oferta zbudowana jest z szerokiego spektrum wirtualnych specjalistów, których funkcje i umiejętności dostosowujemy do wymagań klienta. Aby zapoznać się z proponowanymi przez nas specjalizacjami, użyj wyświetlonych linków. Aktualnie prowadzimy kilka wdrożeń usługi Wirtualny Specjalista. Dotychczas uruchomionymi projektami są między innymi doradca wirtualnych targów mieszkaniowych firmy Nowy Adres S A oraz wirtualni specjaliści na stronach winmar kropka p l oraz twoje materace kropka p l. Aby sprawdzić najnowsze wdrożenia, sprawdź aktualności na naszej stronie. Szczególnie zachęcamy do poznania Leny, naszego bota na Facebooku, stworzonego dla Lxeft Poland. Wyróżnia nas to, że bezustannie rozwijamy technologię, jesteśmy elastyczni, dostosowujemy nasze rozwiązania w sposób profesjonalny do potrzeb klienta i dajemy gwarancję niezawodności oraz ciągłej ewolucji naszych produktów. Nasze boty już w tej chwili posiadają szereg unikalnych umiejętności, które rozwijają możliwości ich praktycznego zastosowania w biznesie. Zwróć uwagę na następujące korzyści. Rozwój wizerunku, innowacyjna, profesjonalna organizacja, korzyści finansowe, W S jest tani w utrzymaniu oraz aktywnie wspiera sprzedaż internetową, optymalizacja obsługi klienta, automatyczna i błyskawiczna. Aby dowiedzieć się więcej, użyj linków.
Korzyści marketingowe wynikające z posiadania wirtualnego specjalisty to rozwój wizerunku profesjonalnej, innowacyjnej organizacji, uatrakcyjnienie designu strony internetowej, ułatwienie promocji strony internetowej, promowanie i realizacja ważnych dla firmy elementów strategii, ułatwienie kontaktu z firmą, dla której pracuje. Wirtualny specjalista prowadzi rozmowy kontekstowe, co umożliwia mu częściowe przejęcie zadań contact center lub B O K. Bot automatyzuje, a przez to także optymalizuje obsługę klienta, przejmuje żmudne obowiązki odpowiadania na najczęściej zadawane pytania, zbiera opinie klientów w internecie, prowadzi ankiety, badania, szkolenia i prezentacje. Na naszej stronie internetowej można znaleźć wszystko to, o czym możesz rozmawiać ze mną, wszelkie informacje dotyczące firmy, jej oferty, projektu Wirtualny Specjalista. Można też przeczytać o bieżących projektach w zakładce aktualności lub obejrzeć naszą bibliotekę awatarów. Modelem, awatarem może być każdy. Może to być pracownik firmy, ty, profesjonalna modelka, jedna z postaci z naszej wirtualnej biblioteki. Wybór zależy od klienta. Aby dowiedzieć się więcej o wyglądzie awatarów, kliknij na wyświetlony link. Wirtualny specjalista może być wykorzystany jako zaawansowane technicznie, skuteczne i atrakcyjne narzędzie przeprowadzające badania typu C A W I, Computer Assisted Web Interviewing. Bot analizuje i pomaga zaspokoić potrzeby klientów Twojej firmy w oparciu o ankiety, badania opinii, a także quizy. Buduje prestiż firmy czy instytucji, którą reprezentuje i zachęca klientów do zapoznania się z ofertą. Aby dowiedzieć się więcej, użyj wyświetlonego odnośnika. Wirtualny specjalista może być obecny wszędzie tam, gdzie internet pozwala na otwartą komunikację i łączy go z ludźmi, portale społecznościowe to jego naturalne środowisko. Bot tworzy tam niespotykane wcześniej, komfortowe warunki kontaktu marki z klientami. Spójrz na stronę z jednym z wdrożeń na Facebooku. Taniec jest dobry dla każdego, nawet dla bota. Jestem coraz mądrzejszym botem.